Proszę pana, pójdzie pan do urzędu z najdrobniejszą sprawą i musi pan wypełnić ileś tam kwitów. Powtarzam, nie. I wracając do szkoły, to wydaje mi się, żeby było lepiej, jeśli byłaby ograniczona tak zwana papierologia, prawda? Więcej czasu dla ucznia, prawda, dla rodziców, a, a mniej na, na tę sprawę.
A w ogóle pani jest za taką papierologią w urzędach na przykład.
Też, też, oczywiście.
Nie za dużo tych urzędników, chyba gdzieś tam milion czy dwa miliony w Polsce urzędników gdzieś już czytałem.
Tak, i, i rzeczywiście, proszę pana, pójdzie pan do urzędu z najdrobniejszą sprawą i musi pan wypełnić ileś tam kwitów. Powtarzam, nie jeden, tylko ileś tam, żeby coś załatwić, prawda?
Żeby coś załatwić trzeba...
I, i, i załatwić, napisać jedno, odczekać dwa tygodnie i tak dalej.
Czemu to nie może być elektronicznie na przykład? Teraz jest przecież przez internet większe można byłoby rzeczy zrobić.
Można by było, ale wie pan co, nie wszyscy ludzie to zrobią, prawda? Myślę tutaj o osobach starszych, prawda? Nie każdy sobie może poradzić.
No jest czasami tak, że z pokoju do pokoju, z urzędu do urzędu, aby jeden urzędnik tak nie mógł załatwić, tylko czas tracą ludzi, tak?
Dokładnie, tak, tak. Mhm.
Co jeszcze do zmiany? Jak po wyborach ogólnie, jest pani zadowolona czy nie?
Jestem zadowolona.
Czy pani...
Myślę, że zmiany będą korzystne, ale to wszystko wymaga czasu. To nie od razu.
Co, a co pani by tak zmieniła? No nie wiem, służbę zdrowia, ludzie są inflacją, coś, drożyzną.
Wszystko, proszę pana, służbę zdrowia, tak, bo mam, <laughs> mam teraz do czynienia, proszę pana, no, no terminy, no długie terminy, prawda, do specjalistów, na rehabilitację.
Wszystko po trochu. Jak to wygląda teraz? Ile się czeka? No po, po dwa trzy lata ludzie czekają.
No jeśli ktoś ma przypadek pilny, nie będzie rok czekał na rehabilitację, no taka prawda.
Pani ile najdłużej miała wyznaczone?
No rok chyba, czy po...
Rok. I czekała pani czy prywatnie?
Prywatnie poszłam, oczywiście, tak, tak.
A prywatnie ile wizyt? To dwieście pewnie, trzysta.
No to zależy od specjalisty, prawda, czy zabiegi też.
Więcej lekarzy by się... A osiemset dla wszystkich powinno być, jeżeli chodzi o młodych.
Na emeryturę? No,
Nie, o młodych teraz mówię, osiemset plus. Komu dawać? Bogatym, biednym, pracującym, wszystkim.
no, no nie rozpatrywałem tego, nie myślałem o tym. W tej, to znaczy w ogóle tak, ale nie, nie te, na,
Dobra, ale mam... A po wyborach pan zadowolony ogólnie, że Platforma wygrała? Znaczy no koalicja?
to się okaże.
To się okaże.
Także jeszcze za krótko jest, żeby oceniać Platformę.
A mam takie jeszcze pytanie o te zmiany w telewizji.
I, tego.
Na lepsze czy na gorsze w T V P?
Nie ocenię, bo nie oglądam telewizji.
O, nie, nie, nie ogląda pan w ogóle telewizji.
A mo- mogłoby być lepiej, nie?
Wystarcza panu wszystko, jak to wygląda? Ile tej emerytury u pana? Poniżej...
Naj, najniższa.
Najniższa. To musi być ciężko. Jedna emerytura czy dwie u pana w domu?
Ciężko jest. Dwie.
Dwie, to chociaż tyle. Jakby pan był sam, to chyba ciężko.
No, no to by mnie...
Ciężko było wyżyć.
Ciężko by było.
Trzynastka, czternastka pomaga coś, czy, czy za słabo?
No na pewno, na pewno, no.
Zawsze coś daje. A jak można jeszcze pomóc emerytom? Finansowo. Jakaś waloryzacja co miesiąc by była, czy...
W ogóle, no jak pomóc, no żeby to tańsze wszystko było, nie?
Czy z, z tymi cenami coś zrobić?
Tak.
A drogo jest teraz w sklepach?
Drogo.
No chleb ile kosztuje na przykład, co pan kupuje?
trzy dwadzieścia.
trzy dwadzieścia. A wcześniej ile kosztował?
Mhm.
Niech mi podatek oddadzą, to nie chcę ani trzynastki, ani czternastki, ani piętnastki.
Czy pan nie chce od nich łaski żadnej?
Nie, chcę moje pieniądze.
A rząd miał na takie rozdawanie?
Przecież rząd to się utrzymuje z naszych podatków.
Więc
No to tak, jakiś mi dał ze swoich, prywatnych, to by mi dał. Ale przecież on daje z naszych podatków. Nie, no ale to oni liczą, że średnia